Moja mama wszystko wie, bardzo mocno kocha mnie. W dniu jej święta, w dniu dla mamy, my z radością zaśpiewamy. Niech nam żyje nasza mama, śliczna i wesoła. Klaszmy głośno naszej mamie razem dookoła.
Choć serduszko jeszcze małe, tobie chcę je oddać całe, abyś zawsze pamiętała, w nim podziękę zawsze miała. Za to wszystko, co zrobiłaś, za to, że mnie urodziłaś, zawsze byłaś mi ostoją i że jesteś mamą moją. Ślę życzenia oraz kwiatki, no i miłość w ten Dzień Matki.
Kochana mamo, na górze róże, na dole fiołki. Przymykasz oko, jak robię fikołki, ale kochamy się jak dwa aniołki. Kochane mamy, wszystkiego najlepszego z okazji waszego święta życzy klasa druga C.